Chcę się podzielić też Bożym Słowem, które jest zapisane, drugi list do Koryntian, rozdział pierwszy i od wiersza pierwszego do jedenastego. I tam czytamy w tym fragmencie: Paweł z woli Bożej, apostoł Chrystusa Jezusa i Tymoteusz, brat, zborowi Bożemu, który jest w Koryncie, wraz ze wszystkimi świętymi, którzy są w całej Achai. Łaska wam i pokój od Boga Ojca, naszego Ojca i Pana Jezusa Chrystusa. Spójrzmy na te pierwsze dwa wersety. Najpierw apostoł Paweł nie chodził z Jezusem, nie było go w gronie dwunastu. Uczniowie chcieli mieć dwunastego, więc wybrali Macieja ze swego grona. Ale Bóg miał inny plan i nie Maciej był tym dwunastym, jak się okazało, ale właśnie ten nieznany. Dlaczego? On się od nich różnił. Nie był tak prosty i niewykształcony, ale właśnie był wykształcony i z elit ówczesnych. I właśnie on miał przekazać mądrość dla doskonałych. Ale mądrość nie tego świata, bo ta mądrość ukrzyżowała Chrystusa i nie przyjmuje Chrystusa. Mądrość cielesna odrzuca Chrystusa, mądrość duchową, mądrość ducha. I właśnie on był w stanie to uczynić. Z woli Bożej. Posłaniec Chrystusa z woli Bożej. Zobaczcie, nie człowieka, nie w wyniku wyborów, jakie zrobili w wieczerniku, ale z woli Boga. Tymoteusz, jego brat, syn wierze, który szedł śladami apostoła Pawła i był właśnie kształtowany i duchowo, intelektualnie, religijnie na kształt swego mistrza, a tym mistrzem był Paweł. On mówi, ja naśladuję Chrystusa, a wy mnie naśladujcie. I właśnie Tymoteusz wzorował się na Pawle. Zborowi Bożemu, a więc zgrupowaniu ludziom wybranym, powołanym pojedynczo przez Boga, który jest w konkretnym mieście, w konkretnym regionie, ze wszystkimi świętymi. I święci są dlatego, że mieszka w nich święty, Chrystus w nich mieszka, a oni w nim. Nie dlatego, że są święci, nie. Dlatego, że ktoś ich uświęca. Uświęca ich ten, który jest naszą mądrością, sprawiedliwością, poświęceniem, a też i jest naszym odkupieniem. Łaska wam i pokój od Boga Ojca, a więc równość dla wszystkich. Łaska, przychylność dla wszystkich, pokój dla wszystkich. Od naszego Ojca i od naszego Pana. Naszym Panem jest Jezus Chrystus. I spójrzmy dalej następne wersety. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ojciec Miłosierdzia. Tu Paweł wprowadza właśnie określenie, które będzie mu za chwilę potrzebne. Ojciec Miłosierdzia, Bóg wszelkiej pociechy, który pociesza nas we wszelkim utrapieniu naszym, abyśmy tych, którzy są w jakimkolwiek utrapieniu, pocieszać mogli pociechą, jaką nas samych Bóg pociesza. I poczekajmy tutaj. Właśnie ten fragment mnie zainteresował w tym tygodniu, dlatego że tutaj występuje wyraz utrapienie. On występuje w tym fragmencie krótkim cztery razy, ale potem występuje wyraz pociecha. I to właśnie mnie zainteresowało. Chcę dzisiaj mówić o, o utrapieniu i o pociesze. Co to jest utrapienie? Ten wyraz oznacza ścisnąć, ucisk. Inne przekłady mówią udręka albo przeciwności. Dlaczego ludzie święci, nawróceni muszą przechodzić ucisk, udrękę, przeciwności? Czyż nie są przeznaczeni, żeby tak lekko pszt, helikopterem przeniknąć przez wszystkie trudności, bagna i przelecieć tam, gdzie chcą? Tylko muszą przejść przez te trudności, przez bagna się przedrzeć i wreszcie dojść. Dlaczego? Właśnie wiara tu jest. Wiara tu jest kluczem. Ta wiara, z którą walczy nasze ciało, czyli nasz cielesny sposób myślenia, nasz rozum, grzech, świat. Ta wiara się musi w nas wykształtować, dojrzeć. I właśnie w tym czasie, gdy mamy te utrapienia cztery razy, to występuje pociecha. Cały czas ktoś nas wspiera, ktoś z nami jest i nas pociesza aż dziewięć razy w tym krótkim fragmencie, a więc dwa razy więcej niż utrapienie i jeszcze jeden, bo dziewięć, dodane jest pociecha. A więc spójrzmy teraz, co dalej jest napisane od wiersza piątego. piątego. Bo, piękny wyraz, wyjaśnienie. Właśnie apostoł Paweł nam wyjaśnia, abyśmy rozumieli, bo jak liczne są cierpienia Chrystusowe wśród nas. Liczne są cierpienia, ale cierpienia Chrystusowe. Nie cierpienia z powodu grzechu, z powodu naszych błędów, naszych win, ale cierpienia ludzi świętych, ludzi Chrystusa. Tak też i przez Chrystusa obficie spływa na nas pociecha. Spójrzmy, w Chrystusie Jezusie mamy Zabezpieczenie na nasze utrapienia, cierpienia jest pociecha. Szósty werset. Jeśli tedy utrapienie nas spotyka, więc ono nie jest czymś stałym, tylko nas spotyka, to jest incydentalna sprawa. Jeśli nas utrapienie spotyka, Paweł nam teraz wyjaśnia, byśmy rozumieli w tym czasie, że jest to dla waszego pocieszenia i zbawienia. Bóg chce, by wszyscy ludzie byli zbawieni. By też i ci, którzy już są zbawieni, byli zbawieni. Bo mogą nie być zbawieni, gdy znów do grzechu wrócą. Gdy znów wiarę swoją zamienią na niewiarę. A więc, gdy nas spotykają te przeciwności, On nas pociesza dla zbawienia. Jeśli zaś pocieszenie jest to ku waszemu pocieszeniu, spotyka nas to pocieszenie, aby was pocieszyć tymi samymi słowami, którzy doś-, którego doświadczacie, gdy w cierpliwości znosicie te same cierpienia, jakie i my znosimy. A więc spójrzmy, wspólnota cierpienia, wspólnota pocieszenia, bo wspólnym w tobie i we mnie jest Jezus Chrystus. I wspólną jest nasza wiara w Jezusa Chrystusa. I spójrzmy na siódmy werset. A nadzieja, nowy element, nadzieja. Nasza nadzieja co do was jest mocna, bo wiemy, iż jako w cierpieniach udział macie, tak też macie i w pociesze. A więc mocna, bo mamy świadomość, mamy wiedzę, wiemy, że macie udział w cierpieniach, macie udział w pociesze, bo my też. Przez analogię, jeżeli ktoś mi o czymś mówi, to ja już dobrze wiem, o co, o czym mówi, bo ja to samo przeżywam. Potem, gdy on mówi, jak z tego wyszedł, ja też się z tego cieszę i wiem, że jest pewne, że on mówi prawdziwą rzecz, bo ja też z tego wyszedłem. A to wszystko sprawia Jezus Chrystus w nas, przez swoje Słowo, Ducha Świętego, i my mamy ten sam udział w tych samych rzeczach, abyśmy byli ludźmi dojrzałymi. Nie chcemy, bracia, nie chcemy bowiem, abyście nie wiedzieli, bracia, o naszym utrapieniu, jakie nas spotkało w Azji, iż ponad miarę, ponad nasze siły byliśmy obciążeni tak, że nieomal zwątpiliśmy o naszym życiu. I tu właśnie jest ciekawa rzecz, że nie wiadomo, o czym Paweł mówi. O jakiej konkretnej mówi przykrości, jaka spotkała ich w Azji. To nie była przykrość. To było zagrożenie życia. Bo cóż my wiemy z dzieł apostolskich, że był w więzieniu, że był chory, Że było też pewne wydarzenie, incydent ze złotnikiem Demetriuszem, który chcieli go pozbawić życia Pawła, dlatego że zagrażał tam w Efezie ich, ich biznesowi. Ale nie mamy informacji bezpośredniej, o co chodzi. W każdym razie wiemy, że było coś bardzo strasznego, niebezpiecznego, że był w takiej sytuacji, że przekonany był o swojej śmierci. Mieliśmy wyrok śmierci w sobie, mówi nam wiersz następny, dziewiąty. Spójrzmy na wiersz dziewiąty. Doprawdy byliśmy już całkowicie pewni tego, że śmierć nasza jest postanowiona. Nie wiemy dokładnie, o co chodzi, ale to było coś znaczącego, że Paweł tym rozpoczyna ten list. Pierwszy list do Koryntian rozpoczął czymś innym zupełnie. Pisze o zborze, pisze tam inne słowa. Tutaj jest jakby hymn dziękczynienia za pociechę w cierpieniu. Drugi list do Koryntian nazwany jest listem ze łzami. On pisze ten list, rozdział drugi o tym mówi, ze łzami. Ale nie ze łzami dlatego, że cierpiał. Ze łzami dlatego, że Koryntianie wpadają w cielesność. Będąc duchowi, wpadają w cielesność, w podziały rozmaite, w grzechy, w kłótnie. I tu płakał. Ale rozpoczyna słowem o cierpieniu i o pociesze. A więc mieliśmy wyrok śmierci i potem jest piękny wyraz w tym dziewiątym wersecie, abyśmy. Ja sobie tutaj na żółto zaznaczyłem w moim laptopie abyśmy. Abyśmy na sobie nie polegali, lecz na Bogu. I tu właśnie jest walka o wiarę. O wiarę raz świętym przekazaną. Wiarę Bożą. I właśnie gdy mamy skłonność na sobie polegać. Ale żebyśmy nie polegali, musimy przejść przez utrapienia, przeciwności, udręki, również doznać pociechy, abyśmy się nauczyli polegać na Bogu, nie na sobie, na Bogu, który wzbudza umarłych. Cóż z tego, że mamy wyrok śmierci, jeśli Bóg jest w stanie wzbudzić umarłych i wzbudzi w swoim czasie. Który, wiersz dziesiąty, z tak wielkiego niebezpieczeństwa śmierci nas wyrwał i wyrwie. To mi się bardzo podoba. Wyrwał i wyrwie. W nim też nadzieję, nadzieję pokładamy, że i nadal wyrywać będzie. Trzy razy wyrwać. Zobaczcie. To mi się bardzo podoba. Wam też? Wyrwie, to znaczy nie tak podniesie lekko, jak ja teraz ja podnoszę to etui. Nie, nie. Ale tak wyrwie, jak coś jest zakorzenione, coś jest porwane przez kogoś, w czyjejś paszczęce jesteśmy i on nas wyrwie.
A kiedyś wyrywał swoje owieczki Dawid z kłów niedźwiedzia czy lwa. A więc wyrwie nas. Wyrwał, wyrwie i będzie wyrywać. No i następny werset, ostatni już, jedenasty. Przy waszym także współudziale, przy waszym współdziałaniu przez modlitwę za nas. I tu właśnie jest słowo do zboru. Chrześcijanin nie jest samotny i nie jest powołany do samotności, ale jest w zborze, w ciele, w rodzinie, w stadzie, w Bożym domu. I tam jest współdziałanie przez modlitwę, aby za udzielony nam dar łaski składane były z ust wielu dzięki za nas. I potem jest też i wdzięczność za to wszystko, co y, otrzymaliśmy, cośmy przeżyli. Kochani, Pan Jezus kiedyś powiedział, wchodźcie przez ciasną bramę. A więc sprawa, że coś jest ciasne, to nie jest złe. Że mamy ucisk, to nie jest rzecz zła. To nie jest dopust Boży. Już się na początku chrześcijanin uczy, że musi przechodzić przez coś, co jest ciasne. I właśnie pokuta, pokora, pokuta. I ludzie, którzy chcą od Boga coś wziąć, najpierw muszą przejść przez ciasną bramę. Tamta Kananejka usłyszała, że nie pójdzie do niej Jezus i uzdrowienia nie da jej córce, bo uzdrowienie najpierw jest dla Żydów. I ona się mogła obrazić, bo ją odrzucił. To była ciasna brama dla tej kobiety. Co ona z tym zrobi? Czy się obrazi i zlekceważy? Bo nie rozumie? Ale ona właśnie wykazała się wiarą, zaufaniem. Tak, Panie, jestem psem, jestem niegodna, ale i szczenięta, i pieski. Przy stołach leżą i to są tylko psy. Ale coś spadnie ze stołu, jedzą. Panie, ja taki jestem piesek i daj mi. To właśnie jest podejście przez ciasną bramę. Zaufanie i wejście przez ciasną bramę, nie przez hordo, swoją no tą godność, czyli hardość, hardość, ale właśnie przez upokorzenie się. Bo po szerokiej bramie, po szerokiej drodze chodzą ludzie, którzy wchodzą przez szeroką bramę i żadnych problemów przy wejściu do Bożego, Bożego Królestwa nie mają. Żadnych problemów nie mają. Wchodzą, jest im wszystkim bardzo wygodnie przy wejściu i potem, gdy idą. Ale ta droga się kończy zatraceniem. Ciasna brama i wąska droga prowadzi do życia i niewielu jest tych, którzy ją znajdują.
To czytałem sobie teraz i wam Mateusz, siódmy rozdział, trzynaście, czternaście. A więc, czy należysz do tych niewielu, czy do wielu? To jest pytanie, pytanie zasadnicze, pytanie, które warunkuje życie. W innym znów fragmencie Ewangelii Mateusza, trzynasty rozdział, dwudziesty wiersz, Pan Jezus powiada, że gdy ktoś uwierzy, to na niego przychodzi ucisk i prześladowanie dla słowa, któremu uwierzył. To jest przypowieść o siewcy. Jedno z ziaren pada na grunt skalisty, z radością się to słowo przyjmuje, ale to słowo w tej duszy, w tym człowieku nie zakorzenia się. Jeśli my teraz swoim rozumem, swoją logiką, swoim grzechem, swoją hardością odrzucamy Chrystusa, Jego słowo, to się nie zakorzeni. W tej niewieście kananejskiej się zakorzeniło. Ona swoją hardość odrzuciła, ukorzyła się. I właśnie Jezus żąda ukorzenia, bo to jest warunek uzdrowienia. Nie będzie gruntu skalistego. Bo później przyjdzie ucisk, przyjdzie spiekota, przyjdzie prześladowanie dla słowa. I człowiek zakorzeniony, jak Kananejka, się nie zgorszy. A wyraz zgorszyć to znaczy mieć przeszkodę jakąkolwiek. Lecz przyjmie, podda się. Dlatego ja kiedyś mówiłem wam, że dobrą radę udzielił nam ewangelista, gdy się nawracałem lat temu pięćdziesiąt dwa. I gdy on się z nami pomodlił i na odejście nasze powiedział tak. Czytajcie Ewangelię Jana dziesięć razy. Pod rząd czytajcie Ewangelię Jana, tylko Ewangelię Jana dziesięć razy. Dopiero później Ewangelie pozostałe po razie, dzieje apostolskie i dopiero potem listy. A Apokalipsę dopiero po dwóch latach. Ja nie wiem, brat Jack Wilson taką nam dał piękną radę wtedy. Ja się nawróciłem mając lat dziewiętnaście. I wiecie, obliczam sobie, chyba, chyba osiemnaście miałem lat, tak. osiemnaście lat miałem, gdy się nawróciłem. I taką dał piękną radę. I ja tak zrobiłem. Ewangelię Jana czytałem dziesięć razy. I jak nie rozumiałem czegoś w Ewangelii Jana, zostawiałem. Nie szukałem po całej Biblii, nie szukałem u ludzi, nie. Zostawiałem jak gdy się je rybę, to ości wyjmujemy, odkładamy.
A więc trzeba odłożyć to, czego się nie rozumie, bo gdy czytałem drugi raz, już część rzeczy zrozumiałem i stopniowo, stopniowo, stopniowo wszystkie miejsca, gdzie pisałem sobie znak zapytania, ale ołówkiem, ołówkiem oczywiście, to później stawiałem wykrzyknik obok. Zrozumiałem, zrozumiałem, zrozumiałem. Ewangelia Jana sama siebie objaśniła mnie. Ona się nie zmieniła w swojej treści. Ja się zmieniałem w trakcie czytania. Moja wiara się zmieniała. Mego rozumu ubywało, a rozumu Bożego przybywało. Mądrości mojej ubywało, a mądrości Bożej przybywało. I w ten sposób Ewangelia Jana stała mi się już bardziej zrozumiała, tylko kilka rzeczy zostało jeszcze do wyjaśnienia. Potem Ewangelię, jak czytałem Mateusza, Marka, Łukasza, to zupełnie, wiecie, elementarz. Proste wszystko było. Bo Jana jest najtrudniejsza, jest bardziej taka filozoficzna. Tam jest przedstawiony Jezus jako Bóg, ale też i miłość Jego, potem listy Jego. I dopiero później, jak były dzieje apostolskie, zupełnie miałem właściwy obraz wydarzeń Kościoła, zboru pierwszego wieku, na początku. Zupełnie inny obraz już miałem. Potem, gdy listy, to się dopiero rozkoszowałem, dlatego że tam zarazem wyjaśnienie na mnóstwo pytań. Apostoł Paweł szczególnie mnóstwo odpowiedzi mi dał, ale już głębszych, głębszych. Wcześniej bym tego nie zrozumiał. To jest tak, jak w szkole podstawowej nie mówimy o całkach. Całkowanie. Całkowanie dopiero później jest. My w technikum mieliśmy, ale moi koledzy w liceum nie mieli jeszcze całkowania. Myśmy już mieli. A więc najpierw jest arytmetyka, potem jest matematyka. Więc trzeba stopniowo. I stąd przyjdzie ucisk i prześladowanie dla słowa, jakiekolwiek to będzie miało. My się nie zgorszymy, tylko spokojnie będziemy te ości wyjmować, odkładać na bok i się karmić Bożym Słowem. Z kolei list do Tesaloniczan powiada, że to jest dzieło wiary, trud miłości i wytrwałość nadziei. Dlatego też, kochani, kończąc nasze rozważania dzisiaj, chciałem tak serdecznie nas zachęcić, abyśmy byli ludźmi, którzy wchodzą przez ciasną bramę, którzy zaufają Jezusowi i ufają Mu przez cały czas. I później wszystko to, co mają, jakie pytania, z Jezusem te pytania rozwiązują. Jeśli potrzebują pomocy, proszą Jezusa i zbór o pomoc. I w ten sposób ich wiara i oni rosną, stają się dojrzali, doskonali, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowani.